Witam, pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić takie pyszne, zapiekane śliwki węgierki z kruszonką i cynamonem. Zapraszam na film. Tutaj mam śliwki węgierki, które są oczyszczone z pestek, oczywiście też umyte. I teraz robię taką mieszankę z cukru, mąki dodam i pół łyżeczki cynamonu. Wszystko to wymieszam dokładnie. Tutaj mam naczynie żaroodporne. Do naczynia wrzucę śliwki, wsypię śliwki. Tutaj mam wcześniej przygotowaną mieszankę z cukru, mąki i cynamonu. Posypię nim tą mieszanką śliwki. Dokładnie wymieszam. Tak to wygląda. A teraz robimy kruszonkę. Tutaj mam cukier. Dodam masło. Dodam płatki owsiane i cynamon. I wszystko dokładnie mieszam. Oczywiście dodamy jeszcze mąki i dokładnie mieszamy wszystko. I jak widać, kruszonka jest już gotowa. I teraz śliwki przykryjemy kruszonką.
I tak przygotowane śliwki z kruszonką zapiekamy w piekarniku. Piekarnik jest nagrzany na 190 stopni Celsjusza i zapiekamy śliwki około 40 minut. I tak wyglądają śliwki zapiekane po wyjęciu z piekarnika. A teraz posypię te śliwki cukrem pudrem. Robię to w ten sposób. I tak wyglądają. Teraz nałożymy na talerzyk i zobaczymy, jak wyglądają w środku. I tak wyglądają śliwki zapiekane z kruszonką, z dodatkiem cynamonu. Wspaniały deser. To by było na tyle. Dziękuję serdecznie za uwagę i za subskrybowanie mojego kanału. I zapraszam do następnego odcinka. Smacznego!